Siemaneczko, z tej strony Wojtek Kaczmarczyk i kanał Tata Vlog. Dzisiaj tak nietypowo rozpoczynam ten odcinek, ale to dlatego, że mam strasznie poszarpany materiał, który za chwilkę zobaczycie. Był tworzony, nie wiem, już od pół roku chyba, no bo zobaczycie części tworzenia stołu, który na samym końcu odcinka zobaczycie, jak wygląda. Później stworzyliśmy taki materiał, że w 24 godziny robimy całą kuchnię. Projekt kuchni widzieliście kiedyś w innym odcinku, a w tym zobaczycie, jak tą kuchnię montujemy. W sumie tworzymy od cięcia desek, nie desek, cięcia płyt, od cięcia płyt, aż po montaż w naszym domu, więc materiał myślę, że będzie interesujący, więc zacznijmy od początku. Jesteśmy już w siedzibie Loft Shops i dzisiaj będziemy zamawiali stół i stolik kawowy, inne elementy stalowe spawane, które będą wykorzystane w naszym domu, a w międzyczasie kręcimy odcinek na kanał do roboty o pracy spawacza. Ja mówię troszkę artysty, ale oni mnie tutaj tak mówią, nie, nie, nie jesteśmy artystami, ale no to wiemy się, kim naprawdę są. Tak jak widzicie, jest tutaj sporo różnych stołów. Są i ciemne, i jasne. Nam się najbardziej chyba taki podoba, to znaczy mi, bo tylko ja go widzę. Taki jaśniutki. Ten stół też jest surowy, zobaczcie jego fakturę. Ona nie jest równa, tylko są takie pory. Jest wielkie logo. No i mi się ten kolor mimo wszystko podoba. Jest jaśniuteńki do naszego wnętrza. Myślę, że nie wiem, czy nie będzie się gryzł z podłogą, ale w sumie jak będzie miał takie białe nogi, no to z tą podłogą mimo wszystko gryźć się nie będzie. Tu przechodzimy do miejsca, gdzie tworzą się takie drewniane elementy. Tutaj wam tylko opowiadam mniej więcej, jak to wygląda. Ale na przykład wygląda to tak, że te deseczki są już z tego drewna klejone i pewnie to jest na samym końcu wycinane. A jak jest wycinane, jak chcemy okrągło? Bo to na przykład jest pod stół okrągły, tak?
Tak.
I jak to się wiemy, że to Cyrkiel chciałem powiedzieć, tak?
Robimy cyrkiel. Tak. Robimy cyrkiel. Zakładamy frezarkę i objeżdżamy paroma objazdami dookoła, aż wytniemy.
Ale gdzie taki cyrkiel? Co to sami sobie robicie cyrkiel?
Tak, cyrkiel mamy zrobiony samodzielnie.
Nie wiem, czy widzieliście kiedyś wielki cyrkiel, ale dzisiaj go zobaczycie. I najczęściej jeśli meble się wybiera albo robi, albo stoły, no to się chce, żeby one były, kurczę, idealne. No a tutaj takich nie chcemy, dlatego też są takie zamawiane specjalnie, są żłobione, niektóre są przygotowywane pod to, żeby tak to właśnie wyglądało. Stół okrągły. Już go wycięliśmy na tym cyrklu, co zobaczycie na kanale do roboty. I co się później? Teraz będzie on szlifowany, tak jak był wcześniej, tak?
Tak.
I czemu to się nie dzieje jeszcze?
Mamy przerwę.
<laughs> Ale to już długo trwa ta przerwa.
A szef dobry.
Aha, szef dobry zarządził.
Przerwa techniczna.
A, techniczna, to też dobra.
Zarządził przerwę, tak jest.
Nie, no to jak techniczna.
Lecimy.
A, to jest teraz taka przerwa.
To jest część pracy koncepcyjnej po prostu.
Planujemy robotę.
To szanuję.
No tak, tak.
Czyli nie picie kawy, a projekt.
Nie, pracujemy, widzisz, chłopakom pot po twarzach leci po prostu.
Widzę, od myślenia po prostu, od tych cyferek i liczb, nie?
Od myślenia się pocimy się, aż po prostu garby nam rosną.
16 sztuk, tak?
I on będzie jeszcze, co wam powiem, przecinany w pół. W tą stronę albo w tą, nie wiem w którą dokładnie stronę. I w którą stronę będzie przecinane?
Już ci idę powiedzieć, będzie przecinany zgodnie Z kierunkiem słojów, czyli tak.
A, czyli mimo wszystko tak.
Tak, żebyś miał zachowany bieg.
I do niego będą dokładane części, żeby na przykład jak będziecie mnie, drodzy widzowie, chcieli odwiedzić na przykład na kawie, herbacie, ciastku albo obiedzie, który przyniesiecie oczywiście do mnie, to możemy ten stół sobie otworzyć i dołożyć kilka części elementów i on będzie taki szeroki. Taki jest zamysł, a czy tu Państwo to podołają, to myślę, że tak będzie i zobaczycie to.
Nikt ci nie da tyle, ile my ci obiecamy.
Tak? Pięknie, piękne słowa.
Stół będzie zrobiony w ciągu miesiąca, myślę, będzie czekał nas w magazynie na transport do ciebie, a kiedy już będą podłogi, ściany i cała reszta, to nie moja odpowiedzialność.
Wszystko już czeka. Po krótkim materiale w Loft Shopie, czyli u ekipy, która tworzy dla nas stół, który zobaczycie w dalszej części odcinka, przechodzimy teraz do z firmy Stefans Meble, gdzie będziemy te mebelki tworzyć. No projekt był taki ambitny, bo w 24 godziny mieliśmy zrobić całą kuchnię z projektem, ze stworzeniem po montaż, a czy nam się to uda, to zobaczycie na końcu tego odcinka, więc zobaczcie. Tutaj mamy już tą kuchnię zaprojektowaną według naszych potrzeb, a jeszcze projektujemy na drugim laptopie szafki pod schodami. Tak jak dobrze wiecie, jeśli oglądacie nasze odcinki, to pod schodami też mamy szafki. Znaczy jeszcze ich nie mamy, dlatego zaraz będziemy je projektować.
Za chwileczkę będziemy je tutaj umieszczali.
Dzisiaj jesteśmy już przy procesie produkcyjnym, czyli wycinamy naszą kuchnię. To jest nasza kuchnia, zobaczcie na to. Tutaj łączą się kolejne elementy, to znaczy obrabiają. Przyklejane są te narożniczki, listwy. Krótsze, dłuższe płyty. Tu też jest coś wycinane. Dużo się dzieje, dużo się robi. To nie wygląda jak nasza kuchnia, bo to na pewno nie jest nasza kuchnia. Ale tu panowie dzielnie działają z płytami. Latające płyty. I zobaczcie, tu mamy mnóstwo elementów do naszej kuchni. Tu tak samo, więc już za chwilkę będziemy je skręcać. W tym momencie mało kręcimy na vloga, ale to dlatego, że jest naprawdę sporo roboty. Płyty są wycinane, obrabiane, jest tego naprawdę dużo, ale to dlatego, że zrobiliśmy taki challenge, montaż tej kuchni w 24 godziny, czyli dzisiaj wszystko wycinamy, wszystko oklejamy, wszystkie fronty, wszystkie elementy montażowe są tutaj już powycinane w ciągu, nie wiem, 3 godzin. Kolejnym etapem jest oklejenie tych wszystkich elementów, tak jak widzicie tutaj. To wszystko już jest oklejone. Niektóre elementy są już nawiercane, czyli wszystkie otwory są nawiercane. W międzyczasie złożyliśmy już jedną szafkę z okapem. Ta szafka jest tu poskładana. Zostawiamy teraz chłopaków, którzy będą to wszystko montowali przez kolejne kilka godzin, a nazajutrz widzimy się na montażu. I to już nie są żarty.
Dokładnie tak. Tak.
Czekaliśmy długo, ale się doczekaliśmy, więc teraz te prace trwają. Mało kręciliśmy. Tu mamy na przykład szafki pod schody, które Będą z szufladami. Proszę bardzo. Wszystko się dzieje w szybkim tempie. Łukasz powiedział, że za chwilę widzimy się na montażu, więc widzieliście w tym odcinku, jak wyglądał projekt, jak wyglądało tworzenie tych elementów.
No, autentycznie za kilka godzin.
O, tu na przykład szafka na buty. One będą się tak otwierały i tu będziemy mogli wsuwać buty. Tutaj szafka nad buty. Tutaj są projekty naszych szafek kuchennych. Tutaj też. I tutaj kolejne szafki kuchenne z innej perspektywy. Szafka na buty, szafka do salonu. Tutaj między tym będzie spawany element. Więc jest tego naprawdę sporo. Praca w re, a już za chwilkę widzimy się na montażu. <laughs> Odcinek jest naprawdę szalony. W międzyczasie sam musiałem odebrać wszystkie pakunki. Mówią, że to jest wszystko dla mnie. Szuflady, szuflady, szuflady. Tu szuflady, wszędzie szuflady. Szuflady i szuflady. Niektóre szafeczki już czekają na wyjazd. Niektóre się jeszcze składają. No, jest tego coraz więcej. Jeszcze nie ma drzwiczek, więc nie wygląda to znakomicie. To też wygląda jak chyba nasze. Tak, to nasze. To nasze na lodówkę. Korpusy na lodówkę, na szafki. Tutaj się dalej wycina. Tu się coś składa. To jest chyba ta szafka na buty, którą robiliśmy wcześniej. Tutaj kolejna szafka. A, to fronty, to fronty. To są fronty, panie Tomku? Fronty. Wyglądają ładnie. Ładnie, schludnie, elegancko. A teraz ze stolarni przenieśmy się już do naszego domu. To też było jakieś 2-3 miesiące temu. Do montażu tej kuchni. Zobaczcie. Jesteśmy w trakcie montażu kuchni. Przenieśliśmy się już do naszej tutaj własności kuchennej i popatrzcie, można już otwierać i zamykać szafki. Mamy tutaj dużo więcej tych materiałów, które stoją, czekają, leżą. Za chwilkę będziemy montować szafkę na lodówkę. A te już się pięknie prezentują. Z sufitem napinanym jest naprawdę sztos. Tutaj dojdzie jeszcze taki metalowy stelaż. Będzie ekipa spawała to i za chwilkę przechodzimy już do tych szafek dolnych. Tu jest szafka do sufitu. Na razie skręciliśmy jej nóżki, żeby się zmieściła, ale weszła. Po lewej stronie będzie jeszcze blenda, czyli to, żeby się tam po prostu nie było tych schodów widać. Tutaj będzie blenda. Do tego będzie wkładana lodówka. Musimy jeszcze przemienić drzwi z prawej na lewą, bo w lodówkach można normalnie sobie drzwi na drugą stronę przerzucić, tak żeby się otwierała frontem do klienta. A u góry półka po prostu, tak.
No.
I tu jeszcze to cargo będzie. Tu, nie? Tu.
Tu jeszcze będzie cargo, tak.
Szkoda, taki ładny beton zrobiliśmy.
Bardzo ładne.
I będziemy musieli go zakryć.
No. Z tyłu za tą szafką pająki będą się cieszyły.
Z betonu.
Że mają taki ładny beton.
Uwaga na lampę u góry.
Przekręcamy właśnie zawiasy z lodóweczki.
Zmienimy, tak.
Pan mi całe drzwi zdjął. Gdzie są drzwi?
Ale nic nie zjadłem.
No właśnie widzę, że tam coś...
Chociaż wygląda... Ta twoja kamera ogólnie pogrubia strasznie.
Tak? Nie, po prostu mi zjadłeś już.
No.
Patrz, pusta lodówka. Musiałeś coś zjeść.
No strasznie No tam.
I teraz tu wybieramy. Mamy jeszcze taką możliwość, to znaczy nie...
Może tylko paprykarz.
Szczeciński. Nie, że mamy możliwość, ale ja po prostu zarządzam, żeby ta możliwość była, że blat miał nam wystawać tyle. Ale ja bym wolał, żeby on wystawał tylko tyle. I musimy, panie Stefanie Łukaszu, zrobić po prostu edycję.
Ja proponuję takie cargo wąskie.
Tutaj?
Tak.
Ale będziemy na niego czekać kolejne 6 miesięcy, czy?
Nie no, przecież wiesz, że my na warsztat podjeżdżamy i robimy wszystko z dnia na dzień, albo z godziny na godzinę.
Od ręki. Tak?
Tak, tak, oczywiście tak, tak.
Że mało, czy... A ty jak byś wybrał?
Wszystko zależy od tego, do czego będziesz używał tego blatu. Jeżeli chciałbyś przy nim zjeść szybko jakieś płatki, coś na szybko, wiesz co, no to jest o tyle fajnie, że nogami na pewno nie będziesz obijał frontów i czy tej płyty dekoracyjnej, jeżeli blat będzie bardziej wysunięty.
No, to tak chciałbym.
Jeżeli zależy Ci na tym, żeby tutaj zyskać troszeczkę miejsca, więcej przestrzeni, to wiadomo, że no, musisz ten blat trochę cofnąć.
Mhm.
A mi się wydaje, że takie męskie zastanawianie się w tym momencie jest bezcelowe.
Bo trzeba zadzwonić do kobiety.
Bo przyjdzie pani domu, pani domu przyjdzie i po co my to w ogóle tutaj ustalamy?
Pani inwestorka przyjdzie i zweryfikuje wszystkie nasze pomysły.
To co, dzwonimy?
Jak przyjdzie pani domu i powie w lewo, w prawo. I my wtedy posłusznie
No tak może być.
Ale kuchnia jest akurat w tym domu moja.
musimy wykonać. No.
Ja spędzam w tym czasu więcej, więc...
Wojtek, czy ty chcesz nam powiedzieć, że to ty nosisz spodnie w tym domu?
Tak?
Ja w to nie uwierzę, nie ma opcji.
No. I złote klapki, więc wiesz. Noszę spodnie i to nawet nie tyle, że noszę, tylko że coś w nich mam, po pierwsze, a po drugie, że ja spędzam więcej czasu w kuchni, więc ja muszę mieć tu wygodnie, więc chcę mieć więcej miejsca w środku kuchni.
Ale dla pewności zadzwoń jeszcze do pani domu, także...
Dobrze, wykonamy teraz telefon. W międzyczasie przyjechał pan Tomek i montaż aż sam się wziął do roboty. Po prostu pan Tomek zarządził. Proszę bardzo.
Ja tak.
I tu już są szafki pod schody. Pan Łukasz nawet on już nic nie mówi, bo po prostu on się wstydzi, bo wie, że musi teraz robić, nie?
Tak, teraz już nie ma, skończyło się takie śmieszki, kiszki, teraz wszyscy do pionu.
Bo, no. Wcześniej żarty, śmieszki, heheszki.
Pan Tomek przyszedł, róbcie, róbcie, bo przyjdzie pan Tomek i będzie krzyczał.
O, bo pan Tomasz, no. No. No.
Pan Tomek jest surowy, ale sprawiedliwy.
Tak, ale kawę ci dobrą zrobiłem.
Kawę bardzo dobrą polecam, także wpadajcie do Wojtka na kawę. Kawę robi dobro.
No już tak nie zapraszaj wszystkich, nie? Tak.
No dlaczego? No zaprosiłeś wszystkich na grilla.
Pan Tomasz przyjechał, to od razu coś przywiózł, uwaga na lampy.
Uwaga,
To jest cargo, to jest taka szuflada wysuwana.
Uwaga.
Która powinna wychodzić w naszą lampę. Przyjechało coraz więcej osób i oni zakasają rękawy, żeby walczyć z naszą kuchnią, żeby to jeszcze przeszło pomyślniej. Dowieźli nam półki, szafki, szuflady, sporo narzędzi. Tu jeszcze więcej narzędzi. I tu jeszcze więcej narzędzi. I więcej rąk do pracy, więc jeszcze więcej mebli. To ja myślę, że to zaraz pójdzie.
I więcej systemów firmy Helisz.
Tak jest. Tutaj można.
To jest najfajniejsze.
Ale to jest fajne, że to jest to, że nawet jakby były białe, to się nie będą palcować, bo można sobie otworzyć za to ciągnąc, nie? A kto to wymyślił? Bo ja tego nie chciałem.
Czego?
Takiego czegoś, takiego systemu.
Było pytanie, ale wtedy było... Dobra, dobra, śpieszę się, śpieszę.
No właśnie, ale dobrze, akurat tu ci wyszło coś.
Dobra, no.
Tu ci bez mojego przyzwolenia coś wyszło, że są po prostu, że nie naciskamy, tylko że możemy sobie to tak otworzyć, prawda? To jest ciekawy system.
Ja pamiętam, że wtedy był taki challenge, robiłeś challenge, żeby zaprojektować wszystkie meble w 15 minut.
No.
I myślę, że w tym momencie mogło ci uciec.
I tu będzie LED jeszcze.
Jest?
Panowie montują teraz nasze szafki, tutaj meblościankę tak zwaną. No i co, to tak ma odstawać od ściany? W efekcie finalnym?
Tam będzie... Co tam będzie? Ta zasłonka, nie?
Aha, i my to tak chcieliśmy. Dobrze, zaraz do tego dojdziemy.
Jeżeli chodzi o szuflady, masz praktycznie dożywotnią gwarancję satysfakcji. Prowadnice łożyskowane, pełen wysuw. Słuchaj, dzięki temu te niewielkie szuflady będą całe Ci się wysuwać. Przede wszystkim będziesz miał filigranową szufladę, która Ci wypełni całą tą niewielką przestrzeń.
Okej, czy mamy tu jeszcze jakieś rozwiązanie? Tu jest fajne rozwiązanie, o którym chyba wcześniej nie mówiliśmy. Możesz to pokazać i otworzyć. To jest rozwiązanie typu szuflada w szafce, nie?
Dokładnie tak. Jest to fajny pomysł przede wszystkim na jak ktoś ma niewielką kuchnię, ja chciałbym mieć taką mini spiżarkę. Możemy zamontować szuflady wewnętrzne. Tutaj akurat mamy szafkę dosuniętą do ściany, będziemy musieli ją trochę przesunąć. Dzięki temu nam się front otworzy i szuflada będzie mogła w całości wyjechać. Tu będziesz miał dwie głębokie szuflady i tak naprawdę
I to jest fajne, bo to jest od salonu, nie? Że wiesz, coś potrzeba na salonie, przy stole, ciach wyjmujemy i niesiemy do stołu.
to jest... Masz przede wszystkim dużą pojemność, dużą nośność i cokolwiek tu wrzucisz, będziesz bezproblemowo mógł sobie otworzyć i przede wszystkim masz dostęp od strony salonu, tak jak powiedziałeś.
Czy w mojej kuchni zostało jeszcze coś wykorzystane, co moi widzowie by mogli się zainspirować?
W Twojej kuchni przede wszystkim na uwagę zasługuje ten elektromechaniczny system otwierania lodówki. Bo jak wiemy, lodówka włączona powoduje tak zwaną próżnię. Zimne powietrze zasysa drzwi od lodówki i tylko i wyłącznie mocny mechanizm jest w stanie te drzwi od lodówki otworzyć. Także Jest to fajne uzupełnienie Twojej bezuchwytowej kuchni, bo będziesz mógł otwierać lodówkę bezuchwytową, szuflady bezuchwytowo i fronty także otwierasz bezuchwytowo.
Pawła w ogóle widzieliśmy już w odcinku, jejku, to było z 6 miesięcy temu, nie?
Tak, Wojtka gościłem w naszym showroomie w Lusowie.
Kiedy...
Wojtek się trochę tam zainspirował rozwiązaniami, stąd też tyle nowości i tyle pomysłów w jego kuchni.
I stuprocentową inspiracją było na pewno to instalowanie szafek pod schodami. Jeszcze ich tutaj nie widzicie, zobaczycie je w dalszej części programu, ale to jest to, co widziałem u ciebie. Moi widzowie to też...
Dokładnie, widziałeś zabudowę, pełną zabudowę z różnymi rozwiązaniami u nas w showroomie. My tam wprawdzie nie mieliśmy mikrofali, ale u Wojtka będzie zabudowana mikrofala pod schodami.
To akurat był mój pomysł, bo nie miałem gdzie zostawić sobie mikrofali. Znaczy nie chciałem, wiesz, w żadnej tutaj powiedzmy wysokiej szafce. Z drugiej strony nie chciałem, żeby ona była widoczna, bo to nie jest element, który się używa codziennie, choć ostatnimi czasy tak, bo nie miałem kuchni.
Dokładnie.
Ale to będzie fajne, bo sobie wysuwam, powiedzmy używasz jej 3 minuty dziennie, podgrzewając powiedzmy jeden posiłek czy dwa, więc będę sobie ją chował.
Znaczy, no, fajnie jest, jak gdzieś dużo wcześniej wiemy, co chcemy w naszej kuchni. Wojtek przez to, że wiedział, że tam jest miejsce na mikrofalę, zdążył wyprowadzić tam prąd. No bo owszem, moglibyśmy tą mikrofalę zabudować wszędzie, no ale bez prądu.
Wiedziałem nawet, że tu będzie lodówka też i dlatego też tam prąd dałem dla lodówki.
Tam znajduje się prąd do lodówki, prąd do elektrycznego otwierania tej lodówki, a także zasilanie do zmywarki, bo to miejsce, które tam widzicie, będzie przeznaczone na zmywarkę.
I co tam, panie Łukaszu, jak się otwiera, a zamyka? Tutaj takie...
Proszę bardzo.
A na co to?
Skryjówka? Na pewno nie na garnki.
Flaszka wina się zmieściła. To jak się otwiera? Mogę to otworzyć?
Zmieści się, zmieści. Tu będzie uchwycik wyfrezowany i czekaj, bo to nie jest na...
Aha, to jeszcze się...
Tu będzie taki mały uchwyt, nie z zewnątrz.
A to jest wytrzymałe, tak jak tam się naładuje?
Taki... O panie, oczywiście, że tak.
No to świetnie. Co my tu? Ojejku, ale my tu naładujemy.
A to też są te prowadnice z Hetisza.
Aha. Czyli powinno być wytrzymałe.
No.
Jest instrukcja obsługi.
Tu jest chyba do kilogramów. Gdzieś powinno być, ale na pewno wytrzyma.
W międzyczasie przyjechał nasz stolik kawowy i co najważniejsze, przepiękny stół. Zobaczcie, krzesła z Ikei, co prawda, ale też się ładnie komponują, bo są białe i drewniane. Mamy też żarełko, po dobrej robocie musi być jedzone. Łukasz jeszcze z nami został na dłużej, panowie stolarze pojechali, ale on jeszcze mierzy, mierzy, aż padnie. Ale nie padnie, bo zaraz się poczęstujemy czymś dobrym.
Nie.
Oj, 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 co my tu mamy? Jest wyżerka, są krewety w tempurze, fryty, sosy, zupy, soki. Stefan, czyli zostajesz, rozumiem?
Tak, oczywiście.
Z nami na dłużej?
Jest bardzo fajnie.
<laughs> Warto. Poczuł smak, poczuł zapach. Co?
Ale zostawcie coś dla mnie.
No to czekamy na ciebie.
Ale ja muszę spać Wicie.
No chodź z Wiciem.
A nie jest za zimno tam na dole?
Nie, chodź póki ciepłe. To jest wszystko tak nowe, że do tego jedzenia w ogóle wyjmujemy sztućce z folii. Zobaczcie. To jest niesamowite. Wiciu patrzy. On widać, że chce jeść, on wkłada rączki do buzi, on jest głodny krewetek, tak Wicio?
Chcesz krewetki? Pani prezes, będzie pani zadowolona?
Wyziębnięci, <laughs> brudni.
Wyrobieni. Cały film może by znalazł się na kanale dużo wcześniej, ale myślałem, że zmontuję go już jak będzie cały i finalny projekt kuchni w naszym domu stworzony, ale jednak się tak nie udało zrobić, więc widzicie ten odcinek dzisiaj. To dlatego, że nie mamy blatów. <laughs> Stefans Meble dostarczyli nam takie tymczasowe blaty, które no nijak się mają do tych, które będą już w wersji finalnej, ale to dlatego, żeby wersję finalną wam też pokazać w osobnym odcinku, czyli wybór blatów, czyli stworzenie tych blatów, z czego to jeszcze się dowiecie, ale dlaczego nie zrobiliśmy ich teraz, w tym momencie, to powiem wam już teraz pokrótce. Mieliśmy robić ten blat z HPL-a, materiał się miał nazywać, znaczy nazywa się HPL i z tego mieliśmy też stworzyć ten blat, ale kwestia była taka, że po zmierzeniu tego wszystkiego już w wersji finalnej, jak te wszystkie szafki zostały ustawione, okazało się, że musielibyśmy zamówić dwie takie płyty tego HPL-a, z czego z tej drugiej byśmy skorzystali tylko z 15 czy 20%, a musielibyśmy pokryć koszty tych dwóch płyt. Czyli to byłyby bardzo duże koszta, więc zmieniliśmy plan tego HPL-a na inny materiał, o którym dowiecie się w innym odcinku. A teraz zobaczcie jeszcze, jak wymierzaliśmy te blaty, te miejsce pod blaty, już dla tego finalnego produktu. Dzisiaj wczesnym porankiem mierzymy się z pomiarami blatów. Przyjechał właśnie pan. To nie jest ten pan, ten pan nie mierzy blatów.
Nie, nie, nie.
Ten pan zajmuje się stolarką tych mebli, tak jak widzieliście w całym materiale, ale przyjechał tam pan za oknem, już właśnie idzie do nas. O, właśnie, to jest ten pan. Co będzie mierzył blaty.
Przed czasem jest.
Jest... O, no, patrzcie. 7:49.
Gdzie ty patrzysz tam?
Nie, to mój jakoś się wcześnia. Więc wymierzymy zaraz te blaty.
To dobry znak.
Panowie montują nam tymczasowe blaty i takie zobaczcie, co to jest w ogóle za ten, jakość wykonania.
To ja może ten, na stronie partacze.pl by trzeba było takie coś.
Tak.
Pyk, o proszę tutaj.
Zapiszemy to na partacze.pl.
No.
Dlatego rezygnujemy z tych panów i z ich blatów, a bierzemy inne blaty. No i zobaczcie, indukcja jest, proszę bardzo. Można grzanko robić. Tu jeszcze robimy teraz wyspę tymczasową z tamtego bałaganu. Tu będzie wyspa tymczasowa, proszę bardzo. Później ta wyspa będzie podciągnięta tu, a to będzie zasłonięte, bo widzicie, jak w procesie produkcyjnym tego domu, no nikt nie wiedział, to znaczy ja nie wiedziałem, że to będzie widać, nie? I dlatego tu są takie bohomazy, no bo nikt o tym nie pomyślał, ale... No i ogólnie to tu będzie się wszystko działo, nie?
To trzeba tak pyknąć.
No, żeby ten chociaż nie spadł na nikogo. Może jakąś jedną śrubeczką gdzieś do czegoś?
Jedną śrubeczką, no.
No. Chłopaki ze Stefans Meble dostarczyli nam te tymczasowe blaty przed dzień świąt, tych takich w kwietniu co były, więc spisali się na medal, bo myśleliśmy, że albo świąt, albo jakiś grilla jakiegoś mieliśmy mieć, albo święta, jakieś święta, bo nie mieliśmy w ogóle blatów. Czajcie, to mieszkaliśmy miesiąc czasu albo 3 tygodnie bez w ogóle kompletnie blatów. Sąsiedzi się z nas śmiali. A jak wy tu mieszkacie, to co wy jecie, jak nie macie blatów? A my no nie wiem, no tak sobie coś tam w mikrofalówce podgrzaliśmy moje pudełka, tutaj coś zamówiliśmy. No jakieś 3 tygodnie przeżyliśmy, ale przed świętami chłopaki nam zamontowali tymczasowe blaty, które przed chwilką widzieliście. No i następnym elementem będą już te blaty prawdziwe, czyli te, które zobaczycie w kolejnych odcinkach, które będziemy tworzyć. Podziękowania w tym momencie dla oczywiście firmy Stefans Meble, dla Loft Shopu za przepiękny stół i stolik kawowy, dla firmy Hetish za dostarczenie wszystkich elementów tych takich do szuflad i do tych wszystkich takich montażowych elementów i zawiasów. Naprawdę polecam. Z firmą Hetish współpracuję już od z 4-5 lat i zawsze byłem zadowolony z ich rozwiązań, z ich możliwości, z ich biznesowego podejścia do życia. Więc takiego życiowego podejścia do biznesu, bardziej to chciałem powiedzieć, więc również podziękowania i dla wszystkich osób, które dotarły do samego końca i były z nami przez cały ten odcinek. Oczywiście serdeczne podziękowania. Dajcie znać, czy dotarliście do końca tego materiału, czy jesteście ciekawi, jak w dalszej części będzie ta kuchnia nasza wyglądała. A jeszcze jedno, bo bym zapomniał. Jak bierzecie meble u Stefans Meble, to powołajcie się na Wojtka z roboty albo Justynkę Bimbinkę z kanału Tata Vlog. Ale ja też jestem z kanału Tata Vlog, bo mamy od tego kilka procent. A zbieramy na taras, więc warto. Więc każdy pieniądz się przyda. Więc jak robicie meble u Stefansa, a widzicie, że warto, potem i kilku innych odcinkach, na przykład o budowie pokoju dziecięcego, skorzystajcie z ich usług. Na nasze nazwisko macie pewnie jakieś lepsze warunki finansowe, a my mamy lekki procencik, bo zbieramy na przepiękny taras, na który was kiedyś zaprosimy.